Witam na kanale Kawał Wiedzy i zapraszam na odcinek z serii Matematyka dla opornych. W dzisiejszym odcinku dowiemy się, jak narysować proste, które są do siebie równoległe. Kiedy mamy zeszyt w kratkę, śmiało możemy użyć linijki i narysować dwie proste, które przypominają tory. Mogą być one rysowane poziomo, mogą być rysowane pionowo, nie ma to większej różnicy, przypominają wyglądem tory. To jest najważniejsze, co trzeba zapamiętać. I symbol równoległości jest właśnie związany z tym, jak one wyglądają na płaszczyźnie. Trochę więcej problemu będzie, kiedy nasza prosta wzorcowa nie będzie narysowana idealnie po kratkach. Jak sobie z tym poradzić? Właśnie w tym materiale się dowiecie. Będzie nam potrzebna na sam początek tylko linijka i kiedy mamy narysować dowolną prostą równoległą, możemy taki trik zastosować, przyłożyć naszą linijkę idealnie do naszej prostej. Wtedy po drugiej stronie naszej linijki narysować prostą, która będzie idealnie równoległa do tej, która była wzorcową. W naszym przypadku była to prosta A. I w ten sposób powstała prosta, nazwijmy ją B. To jest taki wariant najszybszy, bardzo dokładny, ale co, jeśli w poleceniu będzie trochę trudniej, bo nowa prosta będzie miała być na przykład oddalona o 6 cm od tej wzorcowej. Wtedy również potrzebna nam będzie linijka, ale ustawiona prostopadle. Najlepiej sobie zaznaczyć na piątce albo na szóstce od razu. Nowa prosta ma być oddalona o 6 cm od tej wzorcowej. I w tym przypadku przyda nam się jeszcze ekierka. Ekierkę ustawiamy sobie kątem prostym tutaj na naszej linii, na naszej prostej. Wiemy, że ta nowa ma być oddalona o 6 cm. I to nieważne, w którą stronę przejedziemy, ale wygodniej nam będzie rysować ją w dole. Tutaj mam 6 cm, czyli moją nową prostą będę musiała narysować tutaj, gdzie na linijce mam 12 cm. Aby użyć linijki ekierki i narysować proste równoległe, mocno trzymamy linijkę, a ekierką zjeżdżamy w dół. Patrzymy, czy ekierka i linijka są idealnie równo ze sobą spasowane. Jeśli nie, poprawiamy i mamy 6 cm oddaloną pozycję i możemy narysować prostą oddaloną od prostej A o równe 6 cm. Można również sobie linijkę inaczej obrócić i wtedy od zera liczyć. To już nie ma większego znaczenia, a po odsunięciu naszych przyborów widzimy prostą zaznaczoną na zielono, która była rysowana przy użyciu tylko i wyłącznie linijki, i prostą, którą możemy nazwać C, czerwona, która była rysowana przy pomocy linijki oraz ekierki. I dodatkowo został tutaj drugi warunek zrobiony, ma być równoległa i oddalona o 6 cm od tej pierwszej. I tak oto na różne sposoby można sobie radzić z naszymi prostymi równoległymi. Dziękuję, że dotrwaliście do samego końca i zapraszam na kolejny odcinek z serii Matematyka dla opornych.
Jeśli prezentowany materiał podobał się Tobie, subskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę.